Lektury Paranormalium. Dziś w naszych lekturach zaprezentujemy fragment książki Lloyda Pye Najbardziej zagadkowa czaszka. Będzie to fragment rozdziału 5, w którym autor opisuje, co się działo, gdy przewiózł zagadkowe czaszki na kongres ufologiczny w Laughlin w stanie Nevada. Dziwna czaszka nie miała najmniejszego śladu zatok, nawet najdrobniejszych pozostałości. Istota ta urodziła się i żyła bez zatok, co dla mnie było w ogóle nie do wyobrażenia, gdyż uważałem, że są one niezbędne do przeżycia. Lekarze powiedzieli, że jest całkiem możliwe żyć z niezwykle małymi lub nawet niedziałającymi zatokami, ale ich zupełny brak to nadzwyczaj rzadka przypadłość, może jedna na milion. W porządku, dobrze wiedzieć. Czy było coś jeszcze godnego uwagi? Cała ta sprawa z tyłem głowy wprawiła ich w niezłe zakłopotanie. Byli pewni, że jedynym sposobem na tak rozległe spłaszczenie było przywiązywanie główki niemowlaka do deski. Tu jednak nie może być mowy o takim przypadku, ponieważ gdyby krawędź deski sięgała tak nisko, wyrwałaby z szyi mięśnie. Powiedzieli, że coś innego musiało wpłynąć na takie ukształtowanie czaszki. Skoncentrowałem swą uwagę na otworach w czaszkach, przez które kręgosłup wchodzi do ich wnętrza. Mark zauważył, w którą stronę skierowałem spojrzenie. Otwory wielkie. Foramen magnum. Dobrze mówię, Chris? Doskonale, kochanie. W dziwnej czaszce brak kawałka w przedniej części. Ale to, co naprawdę jest ważne, to sam otwór. Przesunięty jest do przodu o cały cal, znacznie bardziej niż granica dopuszczalnej normy. Jednak dzięki temu czaszka uzyskała niespotykaną możliwość balansowania bezpośrednio wokół swego środka ciężkości, w przód i w tył, w lewo i w prawo, niczym nieforemna piłka golfowa umieszczona na podstawce. Mark nienawidzi golfa, zauważyła Chris. Zignorował jej uwagę i ciągnął dalej. Dziwna czaszka miała także naprawdę cienką szyję. Popatrz na tę drugą, należącą do osoby dorosłej. Widzisz? Szyja łączy się z głową tu w okolicy tego wybrzuszenia i zachodzi aż pod uszy. Zajmuje duży obszar po spodniej stronie czaszki. A w tej niezwykłej czaszce w ogóle brak takiego wybrzuszenia. Nie ma go. Nie spostrzegłeś tego wcześniej? Ach tak, Inion. Zauważyłem, że go tam nie ma, ale nie wiedziałem, co to może oznaczać. Oni też nie wiedzieli, ale to naprawdę wielka sprawa. Całe połączenie szyi z głową przesunięte jest ku dołowi i przodowi, a sama szyja dwukrotnie cieńsza. O co w tym chodzi? To nie jest normalne. W tej czaszce nie ma nic normalnego. Ponosi go, wymamrotała Chris. Tak właśnie opisywane są zawsze szyje szaraków, ale to nie wszystko. Wznowił swą wypowiedź Mark, pokazując fotografię obu czaszek z profilu.
Widzisz, o ile jaśniejsza jest ta dziwna, oznacza to, że jest cieńsza, bo przechodzi przez nią więcej światła. Popatrz na nią. Jest cienka wszędzie, równomiernie, na całej powierzchni. To się nie mieści w granicach żadnej skali, nawet w przypadku małego dziecka. Ray i Melanie wierzyli, że to dziecko, ponieważ w trzech pustych otworach zębowych mieszczących się przed mocno zakorzenionymi we fragmencie górnej szczęki zębami widniały czubki nowych zębów. Otwory zębowe z przodu wyglądają, jakby znajdowały się w nich już nowe zęby. Prawda? Mark przytaknął i wskazał na zdjęcie rentgenowskie przedstawiające fragment górnej szczęki. Greg nie miał wątpliwości, że są to nowe zęby zakorzenione w górnej szczęce i gotowe do wyrżnięcia. Pomimo faktu, że widoczne na zewnątrz zęby wyglądają na mocno zużyte w stosunku do tego, jak powinny wyglądać zęby dziecka, twierdzi, że muszą one pochodzić od 5, może 6-letniego malca. <sighs> Wypchnąłem powietrze z płuc. Czułem się, jakbym dostał z armatki wodnej. Odwaliliście kawał roboty. Ostatnia sprawa, powiedział Mark. I to jest być może najważniejsze. Mózg jest super duży. Bez zatok, głębokich oczodołów, bez ciśnienia, które mogłoby wywołać to wyraźne wybrzuszenie w górnej, tylnej części. W kościach ciemieniowych, wtrąciła Chris. Właśnie, w kościach ciemieniowych. Przy takim wybrzuszeniu mózg po prostu musiał być o wiele cięższy. Był to fragment książki Lloyda Pye Najbardziej zagadkowa czaszka. Czytał Ivelios. Książkę na polski rynek wydało wydawnictwo Cień Kształtu. Książka dostępna jest do kupienia na stronie wydawnictwa Cień Kształtu www.cieńkształtu.pl oraz w księgarni internetowej Nieznanego Świata www.nieznany.pl. Lektury Paranormalium.